Witam! Z tej strony Blackbone 300.pl. Dzisiaj nagrywamy Slendermana Must Die Chapter 1. Zaczynamy. Zobaczymy, co to jest, bo ja dopiero teraz to ściągnąłem. Nagramy, się przekonamy. Podobno można tu strzelać i nawet trzeba, bo na Slendera. Spokojnie, jak stoisz tyłem na niego, to jest dobrze. To on nie idzie. Jak się odwrócisz, to dopiero idzie. Podobno, no ja oglądałem, no to tak jest. What the fuck? Co to jest? Jakie to ma macki? Cholerstwo. No nie. Okej. A, no tak się robi. Znaczy jak się ładuje, to spokojnie. Jak się ładuje, to zawsze się tak robi. Co to jest? Podobno trzeba tu coś zbierać. Ej! Tutaj powinien pistolet leżeć chyba. Nie, no tak. Idziemy. O, a leży. Widzicie? Mam pistolet. A i tylko trzeba znaleźć ten naboje. A nie, strzela jednak. Po co ja szukam, ale... Ach, się sram tutaj, bo ja dopiero pierwszy raz to gram. To przepraszam.
O, jest tam. Właśnie tak to się robi. What? Pierdol się. Chuju. Spokojnie, to jest łatwe. Chyba. Dla kogoś, bo dla mnie to nie jest. Fuck, fuck, fuck. What? Wow. Sram się trochę. O, what? What? Wow. Dobra. Wow. Wow. Jeszcze może się przestraszyć. Wow. Wow. To jest zajebiste. No dobra. Bo to jest chyba nieskończenie tych Slenderów. No dobra. Na tym skończymy.
Zatkało mnie. Na tym skończymy. I ja będę to nagrywał, spokojnie. Będę do końca to nagrywał. Piszcie komentarze, subskrybujcie, lajkujcie. Najważniejsze, piszcie komentarze i subskrybujcie. Znaczy też dawajcie lajki, ale komentujcie, czy mam to nagrywać. Ua, przecież to może zawału tutaj dostać. Słychać, gdzie on idzie? A może być za tobą. Może być dalej i za tobą może być. O Jezu, co ja zrobiłem? Dobra. To jak coś, to piszcie komentarze, subskrybujcie, czy wam się spodobało. Normalnie. Jak coś, to ja będę dalej to nagrywał. Do zobaczenia.